Siemanko, Developer update All Things Wicked PTB, zmiany po PTB ostatnim, generalnie wszystkie zmiany i całe to PTB wejdzie już 12 marca, więc generalnie przejdźmy do rzeczy, nie jest to zbyt długi developer update. I po pierwsze mamy zmiany nowego killera. Od teraz będzie on powodował, że jeżeli zajmie Survivora za pomocą mocy i kiedy on jest na tym efekcie, no musi być na efekcie, żeby go zranić, dostaje dodatkowe 6 sekund tego efektu. I na czym polega ta zmiana? A nowy killer, żeby zranić Survivora za pomocą mocy, musi być na efekcie. A sam efekt zbija się poprzez patrzenie na killera przez 10 sekund ogólnie. Więc to powodowało, że okej, killer zaraził, patrzymy na niego, zbijamy sobie to. Raczej przez te 10 sekund był w stanie nas zranić, ale efekt nie był refreshowany przez atak. Więc raczej sobie go zbijaliśmy i potem musiał nas znowu zarazić i znowu walnąć. Coś jak Nemesis powiedzmy, co nie? Tylko że Nemesis właśnie jak ma już zarażenie, no to nie zbijemy go sobie raczej wcześniej, no mamy syringe, a to i tak jest bardzo ciężkie. Teraz będzie dawało właśnie nam 6 sekund tego efektu, co potencjalnie powoduje, że mamy po prostu taką akcję, że mamy wpierw zarażenie, hit, hit. Oczywiście, jeżeli trafimy. Jeżeli trafimy, no to kiedy raczej będzie wykrywany przez surwa i raczej sobie to zbije. Czego jestem ciekaw, to jest to właśnie, że musi patrzeć przez 10 sekund. Więc teraz potencjalnie, czy może mieć na przykład 16 sekund, bo na przykład nas kompletnie będzie patrzał, czy po prostu capem będzie 10 sekund. Tego jestem ciekaw, tutaj nie jest w sumie wyjaśnione. Ale okej, ten efekt jest generalnie bardzo silny i będzie bardzo znaczący dla nowego killera. Bo jednak no potencjalnie będziemy mogli szybciej kogoś zabić. Kolejną zmianą jest zwiększenie hit z 3 do 6%. Unknown miał coś takiego, że jeżeli ta kulka przeleciała przez surwa, dostał on hit rate na 3% na 3 sekundy, teraz będzie to 6% na 3 sekundy. No nie jest to jakoś specjalnie dużo, natomiast to taka powiedzmy trochę nagroda, że trafiliśmy dobrze Survivora, nie straciliśmy aż tyle dystansu. To jest ok. I kolejną zmianą, która jest nieistotna, to jest to, że mamy dłuższy blindness na Addoonie, zamiast 45 sekund, 60. Whatever. Ale generalnie ten pierwszy efekt będzie mega, mega znaczący. I ten drugi potencjalnie też, ponieważ jest addon, który przedłuża bodajże tam o 2-3 sekundy hit rate, więc niby można coś na tym zrobić. Ale generalnie ten mój pierwszy efekt jest najbardziej znaczący i jest to huge buff dla niego. Kolejna zmiana Pig. Jest to revert zmiany, że zaraz będziemy mieć tylko 150 sekund znowu, zamiast 180 sekund jak na PTB czasu, żeby zdjąć trapa, kiedy był aktywowany. Osobiście mam takie okej, dla mnie osobiście, mówię, powtarzam się, dla mnie osobiście, nie przeszkadzało mi to, żeby to było 3 minuty, jak było na PTB. Zamiast, że mieliśmy tego stealtha, że mieliśmy możliwości ambuszowania, te 3 minuty i tak nie były problemem, ponieważ i tak raczej jako Pig powinniśmy grać w taki sposób, że trapy są slowdownem, a nie tym, że zabijają. Oczywiście że tutaj mieli trochę czasu, żeby coś zrobić pomiędzy tym, ale zdaniem to nie był problem, bo i tak ostatecznie musieli poświęcić czas, żeby zdjąć te trapy.
No okej, revert do 105 sekund. Nie jest to dla mnie jakiś huge deal. Potencjalnie niby Pig teraz ma jakąś tam szansę jeszcze komuś przeszkadzać, jeżeli będzie wiedziała, gdzie są boksy. A przypomnę, że boksy w tych samych miejscach, na przykład tego zegary Freddy'ego, teleporty Sadako bodajże, więc jeżeli ktoś ogarnia Pig, też potencjalnie może wiedzieć, gdzie się potencjalnie zrespiły te boksy. Huntress. Revert, że już nie będzie tej zmiany, że ma większego movement speeda, kiedy trzyma topór. To jest akurat bardzo dobra zmiana. Ten movement speed był tak okropny, on miał taki zoning ability, tyle lub mogła ograć tak totalnie braindead, że jestem akurat mega z tego zadowolony, że zrevertowali to. Dalej Huntress będzie miała dwa topory dodatkowe jednak, dalej będzie miała papuszkę base kit, to tak jest huge buffem, jeszcze będziemy mogli jeszcze właśnie Oak Hafta i macie po prostu trzy addony base kit, macie jeden slota jeszcze na addon, co jest zupełnie insane. Ale ta zmiana, że właśnie nie ma tego movement speedu, akurat jestem z niej mega zadowolony, bo po prostu zbyt proste było zonowanie ją, tracimy dystansu, przerzucanie toporów, to było po prostu mega straszne. Pewną zmianą jest Clown, nie zmieniam w jego base kicie, ale zmieniam jeden addon, który powodował one-shota. Ale ten addon aktualnie powoduje, że zmieniam liczbę butelek o 3, zmniejsza generalnie. Teraz będzie powodować, że mamy maksymalnie jedną butelkę i nie będziemy mogli zwiększać ilości butelek. To był problem właśnie, że na nowym PTB zmniejszyliśmy liczbę o 3, co podejrzewamy base kit 3, i mogli zwiększyć jeszcze dwie butelki, mieliśmy 5 butelek pod one shota. Było obrzydliwe. Teraz mamy maksymalnie jedną i okej, jest to zasłużone jako tego nerf, ale ten addon nie powinien po prostu istnieć. One shot Clown jest po prostu bardzo głupi, ale spowoduje, że ludzie tak nie będą grali raczej, a jak będą grali, no to masz możliwość kampy, będą mnie frustrować się. To nie jest dobry design addonu i to powinien kompletnie inny efekt być na addonie. Inwokacja, nowy typ perku. Generalnie ten efekt będzie powodować teraz, że zamiast 15 charge'y, znaczy ten perk teraz będzie powodować, że zamiast 15 charge'y na każdego gena, będzie działać brand new parta na każdego gena. Czyli mamy 10 charge'y mniej do wykręcenia na każdym generatorze. To powoduje, że no oczywiście musimy kręcić generator krócej oraz regresy procentowe działają na niego o wiele gorzej. Więc okej, fajny buffik, natomiast dalej musisz poświęcić 2 minuty solo, żeby to zrobić. Oczywiście jak jest mniej osób, znaczy jak jest więcej osób na inwokacji, robisz to szybciej, ale wtedy nie ma presji na gena, kiedy może się domyśleć co i jak. A z drugiej strony jeszcze ty musisz poświęcić cały health state, żeby dać ten brand new party na gena. Health state do końca gry. Jest wtedy broken, więc dalej ten perk ma duży koszt, a masz taki, no okej, efekt, który nie może killer zbić, bo charge mogłeś zbić. Natomiast brand new partów już nie możesz, natomiast nie jest to efekt, który moim zdaniem dalej jest jakoś super warty. Widzę jakieś może jeden, dwa scenariusze, gdzie to może jakoś przydać, ale nie jest to moim zdaniem tak czy siak dobry i zdrowy perk dla gry.
Strength in Shadows, teraz będzie dostał buffa, że będzie 70% healing speedu zamiast 60%. Okej, przyjemny buff. Uważam, że musisz jakby dobiec z piwnicy, musisz trochę na to poświęcić czasu. Okej. Jestem z tym zgodny. I Wicked będzie teraz powodować, że to w sumie mówiłem już na materiałach chyba, albo nie? Nie wiem, nie jest pewien. A generalnie ten perk już była informacja, jak się zmieni kilka dni po PTB, czyli teraz jak się unhookujemy, znaczy możemy się unhookować z piwnicy i mamy 100% szans na to. Jak jesteśmy unhookowani, to widzimy aurę killa na 20 sekund. Nieważne z jakiego unhooka, co jest mega fajnym perkiem i potencjalnie moim zdaniem można trochę zagrozić killerom, że na przykład wywalamy się w piwni specjalnie i potem się ściągamy po prostu za free, nie musimy ładować jak Deliverance'a. Więc tak by wyglądał ten Developer update. Tak mówię, nie jest on zbyt duży, natomiast jest troszkę zmian i ogólnie jeśli chodzi o Developer update, jestem taki mieszany. Unknown buff, spoko, Pig, trochę whatever. Huntress, dla mnie w ogóle te wszystkie zmiany, które proponowali, są jakby zbyt duże i no, Huntress nie potrzeba tych zmian, prawda? Clown, okej, Piki Figure zmienili, ale co z tego, skoro ten addon powinien działać kompletnie inaczej. Inwokacja, ja nie jestem zadowolony z tego jakby typu perka. Flanking Shadows i Wicked Buff, spoko, jestem ciekawy, jak one wpłyną na grę. Tego Wicked jestem bardziej ciekawy, ponieważ to może akurat faktycznie jakoś zdefiniować grę. Chociaż zobaczymy. Nie zawsze też mamy możliwość wywalania się jednak piwni. Więc zobaczymy, jak będzie wyglądać. Natomiast tak wygląda Developer update. I jeszcze raz przypominam, że już 12 cały ten update wychodzi na serwer live. Będzie można zagrać sobie Unknownem, wszystkimi zmianami killerów, etc. Wszystko, co macie generalnie tutaj właśnie na tej grafice, zostanie zmienione i wprowadzone 12 marca. Więc tyle z materiału. Trzymajcie się i do następnego.